E, więc tak, to jest zwykły żółty bloczek karteczek samoprzylepnych na górze i długopis zwykły. I o co chodzi? E, od jakiegoś czasu, mm, i to za- zostało zauważone w ogóle po pierwszym dniu na e, Spotted M P K Wrocław e, na Facebooku. E, w tramwajach i w autobusach naklejam karteczki, żółte karteczki. E, na początku to były różne napisy, potem e, był to napis Nie zapomnij, że kochasz. E, I jest to moja taka osobista akcja, która
Taka Amelia jesteś, wrocławska Amelia.
trochę tak, trochę tak jakby.
Wrocławska Amelia.
<laughs>
<laughs>
I to urocze, co mówisz, to bardzo urocze, to duży komplement w sumie dla mnie. E, I e, uważam, że powinien, znaczy tego się nie widzi, ale ja wyznaję taką zasadę, że miasto mówi. I e, jeżeli się dobrze rozejrzymy, to po prostu znajdziemy to, co chcemy, jakby czego szukamy. I e, to wszystko jest wokół nas, blisko, dlatego zostawiam tą karteczkę po prostu. Po prostu wygląda ona tak, właśnie zapiszę teraz i pokażę mniej więcej, co można we wrocławskim e, M P K spotkać.
Normalnie, normalnie. Tylko tam wiesz, jak to jest z tą karteczką. Karteczka karteczką. Jest anonimowa.
Dokładnie.
Teraz udowodniłaś ludziom, że umiesz pisać. <laughs>
Nieźle, jest nieźle.
Tak, jest dobrze. No nie, no to jest fajne, tylko że wiesz, to jest takie anonimowe.
Proszę bardzo. Coś takiego.
Przekaz jest fajny, ale jest anonimowy.
Przekaz jest okej, ale uważam, że jakby anonimowa akcja ma em, jakby...
No jest niby bardziej wiarygodna, prawda? Że nie, niczego nie chcesz w zamian.
Tak, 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 bo, bo nie, nie robię tego dla fejmu, nie? Nie robię tego absolutnie dla fejmu i uważam, że po prostu ludzie są teraz ślepi, że po prostu jakby, nie wiem, za szybko, za dużo, za mocno i e, tracimy grunt pod nogami.
No, no, no. No niestety.
Wydaje nam się, że wszystko jest okej, ale nic kurwa nie jest okej tak naprawdę. E, I chciałabym, żeby kiedy ktoś zobaczy kurwa tą jebaną karteczkę naklejoną, pomyśli sobie, ja pierdolę, kurwa idiotka jakaś albo idiota to nakleił, ale po chwili kurwa zerknie drugi, trzeci, czwarty raz, a na tym będzie po prostu bardzo coś kurwa oczywistego. Nie zapomnij, że kochasz, tak? To jest, to jest podstawa, miłość jest podstawą i jeżeli o tym zapomnimy, to wystarczy wsiąść do M P K i po prostu przeczytać karteczkę i to jest cudowne. I chciałabym...
No tak, a co ludzi, z ludźmi, którzy się jak samochodami komunikują?
Ale nie, y, słuchaj, chciałabym na przykład, żeby, żeby było więcej, kurwa, takich akcji, takich ludzi, takich pierdolniętych, kurwa, po prostu.
Nie no, serio. Kiedyś było Loesie bardzo fajne takie akcje. Loesie się nazywało.
Co to było?
Takie wierszyki. Takie, wiesz, krótka, krótka poezja taka uliczna, wiesz? Tylko że to było coś na zasadzie...
Aha, ale to było, to było nalepiane, to było, nie wiem, y, szablony.
To było nalepiane, wlepki, wlepki były.
Aha, wlepki, wlepki są zajebiste.
Wlepki szły i to napis sobie Loesie.
Myślałam, ale słuchaj, myślałam też właśnie, żeby zrobić sobie wlepki, nie?
No.
E, ale...
No też można, to nie ma znaczenia, wiesz, bo ta czerwona, raczej ta żółta też jest okej.
Znaczy karteczka ogólnie chodzi o to, że ona znika, że jak tam przechodzi motorniczy czy coś, to pewnie ją tam zapierdala, nie?
No, no. No, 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 no.
Ale a wlepka jest trwała, z tym, że wlepka to kurwa wandalizm jakiś, coś tam, coś tam, wpierdolą mnie za kraty, <laughs> kurwa, wiesz.
Trwalsza. No, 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 ale nie. Teraz tak, teraz zwłaszcza teraz.
I za kart... I nie, będzie taka scena po prostu, wiesz, z więzienia, gdzie całe więzienie jest w żółtych karteczkach, kurwa, wiesz, po prostu tak.
Za co siedzisz? Ja kiedyś widziałem taki, wiesz, taki pseudoakt, gdzie babka była tutaj zaklejona tymi żółtymi karteczkami.
To wiesz, tak jak, nie wiem, sukienki z kapsli od piwa, nie?
<laughs> No dokładnie.
Czy coś takiego, kurwa, wiesz.
Tutaj były te karteczki, wiesz.
Jakaś taka ściema, nie? <laughs> No wiesz, no co może być na nich napisane? No wiadomo, kurwa, nie? No.
Tam nie było nawet numeru telefonu.
Także wiesz, także taka akcja mega pozytywna i ja bym naprawdę, ja marzę o tym, żeby też kogoś przyuważyć w ogóle, bo robię to mniej więcej tak, że po prostu zbliża się mój przystanek, na którym wysiadam, e, biorę szybko tą karteczkę, gdzieś tam po kryjomu zapisuję i podchodzę do drzwi i gdzieś w okolicach drzwi najczęściej, albo czasem zdarza się na oknie, gdzie siedziałam, e, znaczy przy oknie, nie siedziałam kurwa na oknie, wiadomo. E, I po prostu naklejam i wychodzę, kiedy, no pro, po prostu otwierają się drzwi i ja w tym momencie naklejam, żeby nie było jakiejś tam, bo nie chcę jakby, żeby ktoś to komentował, chcę to pozostawić po prostu ludziom obcym.
No tak, no tak. No tak, no tak.
Nie chcę jakby, komentarz dla mnie jest zbędny, bo ja to robię też trochę dla siebie, e, bo wszyscy jesteśmy pieprzonymi egoistami, którzy, e, to, to jest tak jak z dawaniem prezentów. E, niby kupujesz komuś prezent, żeby się ucieszył, żeby e, jakby poczuł się lepiej, poczuł się doceniony, nie wiem, nagrodzony, a tak naprawdę łechtasz swoje ego, bo lubisz, kurwa, po prostu jak ktoś okazuje ci wdzięczność i jak komuś się podoba. Więc wszyscy jesteśmy pieprzonymi egoistami, pamiętajmy o tym. No, w każdym bądź razie tak, takie społeczne akcje są jak najbardziej na propsie e, i uważam, że powinniśmy się jakoś uruchomić, zdecydowanie, bo dlaczego by nie? E, to jest tak jak po prostu takie niepisana zgoda na to, że wsiadasz właśnie do jebanego autobusu i wszyscy generalnie milczą.
No właśnie.
Moglibyśmy ze sobą pogawędzić, mogłaby być po prostu wiksa w tym autobusie momentalnie, mogłoby być wszystko, kurwa, e, mogłoby odmienić się czyjeś życie, ale my po prostu wsiadamy, kurwa, i milczymy, nie robimy absolutnie, kurwa, nic.
No mogłoby być, no. Ale to samo robimy także na ulicach, wiesz, i nawet na imprezach, gdzie ludzie siedzą tylko we własnym gronie i tam, wiesz, nie ma, że pod, ktoś podejdzie.
Jasne, jasne. I wiesz, i zajebiście by było, gdyby to się zaczęło zmieniać, tak? Ale to jest też nasza mentalność Polaków, bo na przykład gdzieś tam, kurwa, w, re- w jakichś tam krajach latynoskich i tak dalej, tam jest inaczej.
No ale to musiałaby rosnąć kokainę. <laughs> <laughs> Może to by, wiesz, jakbyśmy żuli liście koki, może było inaczej.
A u nas, wiesz, każdy po prostu myśli, każdy myśli, że wiesz, że po prostu za skórą masz Hitlera, kurwa, pomieszanego ze Stalinem, nie? I tak naprawdę wiesz, że
No tak, no tak, dlatego, że wiesz, tym bardziej, że jak ktoś ma niemieckie nazwisko, <laughs> mimo że jest Polakiem.
jak to, jak to mówi mój kolega, że jesteśmy ogólnie jednym wielkim spierdolino, nie?
Tak, dokładnie, no.
<laughs> I, i wiesz, i no to jest wszystko, to jest kwestia wyborów, tak? To, to mm, my absolutnie o tym, może niektórzy nieświadomie, ale decydujemy. I e, nie wiem, w sumie, znaczy, żeby to zmienić, trzeba by było po prostu wgryźć się w głowę ludzi. Um, a tutaj jakby to mi się trochę kojarzy z niewolą jednak. Jakby, no bo może...
A co, że, że chciałabyś, że kontrola umysłów, coś takiego?
Tak, tak, że wiesz, że ktoś by powiedział, że mamy na przykład zacząć gadać z nieznajomymi. Ciągle, wszyscy, nie? Z, wiesz, i, i wiesz, i wszystko spoko, ale w sumie stworzyłby się mega zamęt. I wiesz, i po prostu rozpierdol, nie? E,
Znaczy ja myślę, że to by nie zniszczyło świata, no bo są w kraje, gdzie faktycznie można podejść do kogoś obcego i nikt na ciebie nie popatrzy jak na człowieka, który zgwałcił ci y, matkę czy kogoś tam.
albo nie powie spierdalaj, kurwa, złodzieju, kurwa, po policję zadzwonię, coś tam, coś tam, kurwa, wiesz.
No właśnie, tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Także, no ale to jest, mówię, to jest drażliwy temat gdzieś tam i e, myślę, że
No ja myślę, że to media dużo, dużo złych rzeczy mówią, bo pokazują tylko takie negatywne rzeczy, tak.
tak, że ludzie są źli, kurwa, że palimy tęczę, wiesz, że jest rozpierdol, nie?
Każdy, tak.
Że wiesz, że gejuchy do domu, kurwa.
No tak.
Ja mówię, że spoko, niech sobie siedzą na ławce i się, kurwa, obściskują, nie?
No oczywiście, że tak. A ludziom to, wiesz, nie pasuje, bo są małomiasteczkowi, wiesz o co chodzi, są uprzedzeni.
<laughs> Bo są uprzedzeni, tak, są uprzedzeni. Oni mówią, nie, po co, oni mówią, że są, kurwa, tolerancyjni, że wszystko spoko, wiesz, że nie, tole, że nie tolerują tylko laktozy, ale wiesz, kurwa, ale tak naprawdę jak przychodzi, kurwa, jakiś Arabus albo cygan pierdolony, to oni mówią, wypierdalaj, skurwysynu, nie?
Nie, to myślę, że to jest takie, wiesz.
Wiesz, oni się nie czają jakby. Wiesz, i to, i, i wiesz, i z drugiej strony hipokryzja, bo kurwa made in China wszystko, kurwa, kupują.
No tak.
E, więc wiesz, więc to, no naprawdę, a z kolei Made in Poland to, wiesz, swojemu nie zarobi, bo kurwa cwaniaczy, nie? Założył firmę, dorobił się, chuj jebany, no to kurwa wiesz, to po chuj mam to robić w ogóle.
No tak. To źle. No tak, no tak.
Także zawsze są dwie strony medalu, jakby wiesz, no awers i rewers, nie? Nie ma, nie ma jakby, wiesz...
A wiesz, no Polska jest taka, bo my jesteśmy, ja zauważyłem, że dużo ludzi jest mało miasteczkowych, z tego względu, że po prostu no przyjechali tutaj z jakichś miasteczek typu do dwóch tysięcy mieszkańców właśnie.
Ja to określam jako po prostu biurowce zabite dechami, nie?
Tak, tak, tak. I wiesz, i oni po prostu y, te wszystkie tam, wiesz, że tak powiem, swoje takie od, różne uprzedzenia, no przynieśli tutaj, no i, i się ich tak szybko nie wy...
Tak, tak, tak. Przyjechał taki, wiesz, jakiś wołów, kurwa, i inne tam, wiesz, Legnice przyjechały, kurwa, i oni, wiesz, oni myślą, że są, że skoro mieszkają blisko, to są stąd.
Nie, tak, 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 tak.
Otóż nie.
No tak.
E, I wiesz, to, to wszystko się sprowadza do tej nietolerancji, bo jak dla mnie mogą wypierdalać w sumie. <laughs> Bo, bo jakby nie...
Nie wiem, jeżeli ktoś rozsiewa wokół siebie negatywną aurę i takie, takie, takie spierdolenie właśnie ogólnie swojego umysłu i takie, no to no nic ciekawego ogólnie, to, to, to jakby no do skreślenia. Typ idzie po prostu na szubienicę społeczną, nie?
No to.
Jak dla mnie. Więc nie, to nie ma o czym mówić tak naprawdę.
No tak, no niestety.
No temat przewałkowany, wiesz, przeprasowany, elegancko wykrochmalony, nie?
<laughs> Magiel, magiel.
<laughs> Tak, tak, dokładnie. Także wiesz, także no nie wiem, no ale mówię, że akcje w M P K zajebiste, podoba mi się to, chcę to robić po prostu e, i, i myślę, że to ma sens. Tego, może tego nie widać, ale to ma sens.
No spoko, spoko. Tylko czy tak naprawdę ludzie, czy tak naprawdę ludzie to zmieni, wiesz, i to coś zmieni, bo to jest...
Ale posłuchaj, ja nie mówię o wszystkich, tak?
Tak, no, no.
Może kurwa, nie wiem, jedna, dwie osoby nawet na miesiąc. Może coś się zmieni w ich życiu.
No może i tak. To...
Może kiedyś kurwa wspomną głupią żółtą karteczkę kurwa wjebanym, nie wiem, sto trzydzieści cztery albo sto czterdzieści sześć, który wkurwia mnie nie, niesamowicie. E, i skurwiel znowu się dzisiaj spóźnił. E, I wiesz, i może gdzieś tam komuś pomogę, tak? Ale wiesz, ale jakby nie czuję. Nie ma presji, nie ma takiej napinki, że wiesz, że musicie to zobaczyć, musicie zadziałać, bo, bo ja wam tak mówię. Nie, ja wam tylko podpowiadam, podsuwam wam pewne rozwiązanie, pamięć, tak?
No tak, no tak. Nie no, to wszystko zależy od tego, tak.
A co z tym kurwa zrobić? No to jako, że jesteś e, rozumnym człowiekiem, no to no wypadałoby gdzieś zadziałać.
No tak, no tak.
Natomiast jak to wyjdzie wszystko, to już zależy kurwa tylko od tego pierdolonego kurwa człowieczka, nie?
No właśnie, niestety, ale to wiesz, to też trzeba niestety w sobie, wiesz, że tak powiem, uruchomić otwartość i ludzie powinni w ogóle, wiesz, też myśleć, że może być fajnie, może być ciekawie, że dzień może się naprawdę fajnie zacząć i fajnie skończyć, a nie, że tam...
Tak, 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 że wiesz, że mimo, że wstajesz lewą nogą, to potem y, może to wszystko jakby, wiesz, o sto osiemdziesiąt stopni się zmienić, nie? Wystarczy tylko po prostu zmienić trochę swoje nastawienie. A jako, że wiesz, że kurwa jebane cebule oczywiście e, mówią, że każdy dzień kurwa to jest y, udręka i po prostu, wiesz, y, no nie chce im się żyć, czy wiesz, mówią ciągle, że żyją w spierdolonym państwie albo e, no ogólnie, że wszystko jest na nie, tak samo ci wszyscy hejterzy, kurwa, i tak dalej.
No, no.
Pozdrawiam Karaczana w tym momencie. E, to, to wiesz, to jakby nie, nie wiem, nie lubię tego, nie podoba mi się, chciałabym jakoś na to wpłynąć, nie mówię, że ja mam to zmienić, tylko po prostu małe takie kroczki, e, to jakby można zadziałać i będzie zajebiście.
No niby tak, no ja jestem za zawsze.
I będzie tak jak u mnie, nie? U mnie jest zawsze zajebiście, nie? Tam popłaczę raz na pół roku, ale potem mi przechodzi i potem po prostu ja fruwam, latam, motylki, kurwa, w brzuszku, nie?
No tak ma być, a nie.
Wszystko, także, także deszcz czy słońce, nie?
Do tego namawiamy.
To no, jakby, no i wszystko w temacie, kurwa.